Witajcie kochani w kuchni Gabrysi. Hmm. Tak, dzisiaj pokażę Wam, jak robię. Muszę otworzyć dosyć ładnie. Jak będziemy, będziemy dzisiaj robić. Yy, uderzyłam ogólnie głową, widać to? Nie, jeszcze nie widać. Uderzyłam głową w rurę niechcący, jak się schylałam do pieca. Będziemy robić y, takie placuszki z sera, twaroga, chude, twarogu chudego i z różnymi innymi rzeczami. Czyli tak. Na po-, znalazłam ten przepis na Instagramie. Na początku musimy otworzyć twaróg. Tam ogólnie jest taka duża porcja, więc my zrobimy przez pół, bo nie zjemy tego naraz, a jestem sama w domu, to tu nie będę. Zjem na ciepło. Na teraz. Dobrze. I bierzemy tak, pół kostki twarogu. Okej. Jajko tam szło. Bo mam przepis na telefonie, ja do Was gadam, więc wiecie jak to jest. Dobrze, przygotowałam sobie rzeczy, bo nie wiedziałam, co tu jeszcze wsypać. To tak, ym, na całą porcję potrzebne jest dziesięć gram erytrytolu, a że ja robię na-, przez pół, to potrzebne nam jest pięć. Już sobie odmierzyłam. Wsypujemy. Y, na całą porcję trzeba jedno jajko, ale przecież nie będę jednego jajka dzielić na pół, więc rzucę całe. Siup, okej, <laughs> okay, już to wyjdzie. Y, I tam jeszcze potrzebne jest na całość siedemdziesiąt gram, y, kaszy manny. Mam kaszę mannę, ale ja spróbuję dodać odżywkę białkową. Te mam o smaku tego sernika z pomarańczą, pyszne. Otwieramy. Bierzemy taką dobrą miarkę i wsypujemy. Yy, I teraz muszę to wymieszać. Teraz wrócę do Was. Ok. Yy, dosypałam jeszcze łyżkę, yy, kaszy manny, bo to musi być takie gęste ciasto. Yy, zrobiłam też panierkę z kaszy manny, tak jak było w przepisie, i dosypałam trochę odpre-, otrębów pszennych. I kochani, teraz nagrzewamy patelnię z odrobineczką, najlepiej oliwy, ale nie mam oliwy, więc oleju. Em, resztę sera, nie obawiajcie się o niego, zrobię z niego twaróg. Mam gdzieś rzodkiewkę w lodówce. Mam tu, widzę, czerwoną cebulę i zrobimy na potem. I będziemy formować te kotlety, tak jakbyście robili w sumie kotlety mielone. Obtaczamy w tej panierce i smażymy na wolnym ogniu z dwóch stron. Kochani, nasze placuszki się smażą. Yy, zobaczymy, co z nich wyjdzie. Tak, bo tamta pani miała takie ładne, okrągłe, superowe, a ja mam takie. Może będą dobre, może nie. Oby były, bo jestem głodna. Kochani, nasze placuszki się smażą.
Yy, zobaczymy, co z nich wyjdzie. Tak, bo tamta pani miała takie ładne, okrągłe, superowe, a ja mam takie. Może będą dobre, może nie. Oby były, bo jestem głodna. Okej, kochani, z tej porcji, którą robiłam, wyszły mm, te trzy, które tutaj widzicie. I jeszcze jeden się smaży. Pachną bosko, bo mam ten super y, moje białko sernikowo y, pomarańczowe. I będziemy próbować. Jest cieplutkie. I mam skyra truskawkowego. Jeśli pomyślicie, wow, czy to jest warunek zjedzenia tego, że to musi być truskawkowy skyr, to nie, po prostu taki miałam w lodówce. W środku wygląda tak. Good, dobre. Very good. Dobre. Czyli mm, możemy wprowadzić te serniczki do mojego mm, jadłospisu i będę je jeść na śniadania. Co super. Ok. Czekajcie na kolejny filmik, bo będziemy testować różne rzeczy na śniadania. Zapowiadam serię. Mm, jeszcze jedna rzecz, mm, zanim się z Wami pożegnam na dobre. Yy, możecie mieć pytania odnośnie makro tego. Nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, bo trochę, jak widzieliście, białkiem przerabiałam przepis tej pani. Ale jest to pół kostki twarogu, ale chudego, więc on nie jest aż tak bardzo kaloryczny. Ogólnie mm, w oryginale miał on chyba sześćset trzydzieści kalorii, ale całość, a ja zrobiłam przez pół. Mm, tylko że ja dam białeczko i mniej kaszy manny. No nie. Nie wiem. Białka na pewno ma bardzo dużo. Tego możecie być pewni. <laughs> A reszty Arono. Przykro mi, kochani. Czekajcie na kolejny odcinek. Pa!